Dzień dobry, szczęść Boże, dzisiaj dwunastego maja, to już jest dwunastego maja, trudno w to uwierzyć, że jest maj, bo jest tak strasznie zimno, niestety, przynajmniej u mnie, tylko dzisiaj nagrywam w domu zamiast w sadzie. Jak pewnie kojarzycie, większość z Was, mam nadzieję, że uczestniczycie w nabożeństwach majowych, czyli po prostu w śpiewaniu litanii loretańskiej, litania loretańska. Oczywiście całym rokiem ją odmawiamy, bardzo dobrze, jeżeli ją odmawiamy, ale maj jest to miesiąc szczególnie poświęcony właśnie Matce Bożej w modlitwie właśnie tej litanią loretańską. Dzisiaj chciałam powiedzieć pokrótce, bardzo pokrótce o historii tej modlitwy, ponieważ ona wiąże się z trzynastowieczną Francją. Wzorem była poezja rycerska, a litania z greckiego to jest prośba, jak wiecie zapewne. Sednem modlitwy są wezwania do Matki Bożej. Prosimy ją na przykład Królowo Pokoju, czyli prosimy o pokój, o mądrość, o dobrą radę, pociecho migrantów. Różne są te wezwania, jest ich pięćdziesiąt pięć, jak zapewne kojarzycie. Ale początki rozwinęły się, rozwinęła się ta modlitwa dopiero w czternastym wieku, tak mniej więcej, czyli w średniowieczu. Później według pewnej znanej może Wam legendy o miasteczku Loretto, słynne sanktuarium maryjne się tam mieści. Według legendy anioły przyniosły domek nazaretański do Włoch. I pielgrzymi właśnie nawiedzając ten domek w Loretto, domek Matki Bożej w Loretto, odmawiali bardzo często tę litanię. Pierwsze wzmianki pochodzą z tysiąc pięćset trzydziestego pierwszego roku, takie wzmianki pisane, ponieważ oczywiście litania była znana już wcześniej, jak mówiłam. Drukiem litania ukazała się w tysiąc pięćset siedemdziesiątym drugim roku we Florencji, odniosła wielki sukces. Wiele osób chciało mieć druk tej litanii, odmawiać ją. I papież Sykstus, Sykstus piąty w tysiąc pięćset osiemdziesiątym pierwszym roku udzielił za odmawianie tej, no, tej litanii dwustudniowego odpustu i później kolejni papieże przywiązywali kolejne odpusty związane, przywiązane do tej modlitwy. W tysiąc sześćset trzydziestym pierwszym roku tekst został ujednolicony, a papież Benedykt czternasty zatwierdził litanię i zezwolił na publiczny kult Kościoła. Stała się po prostu oficjalną modlitwą, tak? Wcześniej była tak, no, Kościół po prostu nie, nie zatwierdził tej modlitwy. Wezwania tej litanii zmieniały się na przestrzeni wieków, jest ich pięćdziesiąt pięć. Pięć lat temu episkopat polski, bodajże pod koniec sierpnia, zaaprobował, zatwierdził tłumaczenie trzech nowych wezwań, które wprowadziła Stolica Apostolska. Jest istotne, kojarzycie Matko Miłosierdzia, Matko Nadziei, Pociecho Migrantów. Trochę tak z duchem czasów, Pociecho Migrantów to papież Franciszek wymyślił, a z kolei Matko Miłosierdzia jest to odniesienie do Jezusa Miłosiernego, ponieważ Matka Boża jako Matka naszego Zbawiciela również jest Matką Miłosierdzia i Matką Nadziei. Matką Nadziei to jest oczywiście też wezwanie, które bardzo jest mi bliskie, ponieważ cały czas mam nadzieję na rozwiązanie różnych moich problemów. Oczywiście one, niektóre z tych wezwań gdzieś tam po drodze zostały wykreślane, inne się zmieniały. Na przykład w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, czyli tuż przed wojną parę lat, było takie wezwanie wprowadzone w Polsce. Episkopat Polski wprowadził wezwanie Królowo Korony Polskiej. No ale po wojnie, ze względu na to, że naciski władz komunistycznych, zostało to zmienione na Królowo Polski. Do tej pory się modlimy Królowo Polski, nie Królowo Korony Polskiej. Tych zmian jest trochę. Na Instagramie, na Facebooku trochę szerzej o tym piszę, ponieważ nie chcę bez przerwy zerkać cały czas na kartkę, którą mam przed sobą. Tutaj mam dalej napisane, ale już nie chcę tak robić. W każdym razie cały czas te wezwania pewnie za ileś tam lat kolejne będą dokładane. pięćdziesiąt pięć wezwań to nie jest moim zdaniem dużo. Dla mnie osobiście nabożeństwo majowe kojarzy mi się z dzieciństwem, beztroską, trochę z babcią, z kościołem. Gdzie właśnie u mnie w parafii jest, ksiądz prowadził taki zwyczaj, żeby chociaż raz w maju było przy każdym, w każda miejscowość przy kapliczce, przy krzyżu miała. Zostało to odśpiewane. Właśnie mamy tutaj e, taką kapliczkę, e, znaczy taki, tak, kapliczkę można powiedzieć. Pokażę zdjęcia na Instagramie, na Facebooku. Dzisiaj właśnie będziemy odmawiać o osiemnastej trzydzieści tę litanię loretańską. Też się wybieram. Jakieś zdjęcia może Wam wrzucę na Instagram czy na Facebooka. Oczywiście te w kościele są piękne, poza tym są połączone, przynajmniej ja chodzę najpierw na mszę świętą, później jest ta litania mówiona bądź odśpiewywana. Natomiast takie, bo ja akurat jestem, mieszkam blisko kościoła, więc jakby mnie nie dotyczyły takie te gdzieś tam na polach odmawiane przy drogach, ale myślę, że te odmawiane litanie loretańskie przy drogach mają swój, mają swój wielki urok. Właśnie dzisiaj pierwszy chyba albo drugi raz będę uczestniczyła w takim nabożeństwie, bo zazwyczaj było ono w kościele. Myślę, że wielu z nas ma takie skojarzenia właśnie z, że z pięknem rozkwitającej przyrody wiosennej, z babciami, z dzieciństwem, może i ten piękny śpiew. Dużo nostalgii we mnie budzi litania loretańska. Oczywiście jest piękną modlitwą, ale przede wszystkim dla mnie jest takim wspomnieniem też dzieciństwa. Bardzo pięknym wspomnieniem dzieciństwa. To na tyle. Szczęść Boże, kochani.